Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony znowu Hexon i witam was w kolejnym odcinku porad do gry League of Legends. Jak widzicie, tradycyjnie nick Kamilos 1010, polaczkowaty, ale to się niebawem zmieni, IP. Jak widzicie, ostatnio miałem platynę 3, dzisiaj mamy Diamond 5, 57 punktów. I może spytacie mnie, o czym będzie ten odcinek. Otóż on będzie o naszych specjalizacjach, czyli masterkach i runach. Runy. Attack damage. Co? Co to jest? Jakiś bug. O, teraz. Ability power. O, widzicie, niech będzie, no ability, no, jeden hit. Krok drugi, krok drugi, krok trzeci. Krok drugi, krok drugi, krok drugi. AD carry, znaczy no AD carry, głównie AD. I spytać się, jak taki debil z takimi runami może być w Diamondzie. No cóż, jestem dobry. Nie no, runy niebawem zmienia, więc chill out. Po zmianie wszystko wam pokażę. I mamy tutaj AD top, AP top, AD jungle, AP jungle, AD carry, support, support agresywny, którego nie preferuję nikomu praktycznie, nie wiem, gdzie to zrobiłem. Tank, mid vs AD i mid vs AP, czyli wiecie, resy tylko. No ogólnie, no cóż tu więcej mówić. Masterki full logika. Nie ma o czym konkretnie dyskutować, wszystko jest pięknie, ładnie. Otóż wam powiem tylko jeszcze jedną zapowiedź kolejnego tego. To jest takie na szybko, po prostu nie chce mi się komponować długiego odcinka, przynajmniej dzisiaj jestem zmęczony. 57 punktów wytrwałem dzisiaj. To wszystko dzisiaj. <laughs> Troszkę pograłem, no jeszcze wam pokażę to co nieco, o widzicie, taki pro gaming, o, wygrana Amumu, wygrana Olafem, wygrana Amumu i tu piękny los, taki chamski, bezczelny, mogliśmy to lightowo wygrać. Nieważne. No cóż. Możecie na przykład też mi na przykład napisać w komentarzu. Dobra, w ogóle nie wiem, co ja powiedziałem w tym momencie. Możecie mi napisać w komentarzu, co byście na przykład chcieli jeszcze w tych porad League of Legends. Mógłbym na przykład zaproponować wam taki coś typu spotlight dla jednego bohatera na przykład. Czy wy lubicie grać albo chcecie, żebym wam pokazał, jak się gra. No umiem po wszystkim grać, grałem od pierwszego sezonu, miałem wszystkie postacie, ale sprzedałem stare konto. Na przykład, nie wiem, Trundle. Pokażę wam, jak się gra Trundlem. Zrobię taki spotlight, pokażę wszystko, nie wiem. Jebne skiny, takie z dupy. Kupić nie trudno, no zresztą nie, no zrobię tak, po prostu jeb, taki skin, taki skin, taki skin. I nagle gra, wszystko jak się gra, jak się last hituje, jak się gra defensywnie, jak się gra ofensywnie, jak się składa tak, jak się składa tak, jak się robi to, jak się robi to. Wszystko wam pokażę, bo potrafię grać. No i tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie, propsujcie, jeżujcie, srajcie, wąchajcie. No cóż wam jeszcze mogę powiedzieć? No cóż, siemanko, mówił Hexon, do zoba. Bang.